Szybkie wpłaty i wypłaty do arbitrażu, handel w parze do złotówki, gra na dźwigni, bezpieczeństwo, Coxy.io. Wszystkie rynki w jednym miejscu.
Szczęść Boże! Wita się z Wami Sztygar Zmianowy Satoshi. Zapraszam na trzeci odcinek z serii Wiadomości Górnicze. Dzisiaj jak zwykle pokażemy newsy z Simple Mining, z rynku górniczego, z HiveOS-a i z różnych innych rzeczy ciekawych. Trochę informacji znalazłem. No i oczywiście na początku chciałem powiedzieć, że nasz ojciec polskiego górnictwa, wielki Sheikh Pro, się rozchorował, wraca już do zdrowia, także życzymy mu zdrowia. Już dzisiaj się pojawił na Discordzie. Link oczywiście do Discorda znajdziecie pod tym filmem. W takim razie pora przejść już do samej treści filmu. Na początku Simple Mining. Zobaczmy, co tam w tym Simple Miningu się dzieje. 1 kwietnia nowa wersja Green Pro 2.0 RC. Zwiększono wydajność Greena 29, zmniejszono zużycie CPU, naprawiono OpenCL. Drugiego nowa wersja WildRig Multi 0.15.4, Preview 15, zwiększono Rainforest dla RX-ów 570 i dual mining dla wolnych CPU. Dodatkowo kolejna nowa wersja i XMRig Nvidia 2.4.13, obejście Sudabag. Zmiany w samej stronie. 3 kwietnia nowa wersja RH Miner 1.5 Pascal oraz Volta, dodano Pascal 6.0 i 6.2. Nowa wersja XMR Stack 2.10.4, naprawiono CNR, czyli Kryptonite, już nie pamiętam, oraz bug o numerze 180 222 3. A 4 kwietnia nowa wersja CryptoDredge 0.18.0, nowy algorytm Argon 2D DYN i inne zmiany, a także NB Miner Nebutech 21.4, zwiększono wydajność Greena 31, Greena 29 Aeternity dla RTX-ów. Pora przejść do HiveOS-a. Jeśli chodzi o samego HiveOS-a, to w HiveOSie mamy takie zmiany. <laughs> Chciałem powiedzieć najważniejsze, ale to wiadomo, wszystkie zmiany są ważne. 1 kwietnia Hive Replace zapisuje teraz ustawienia Open VPN i Wi-Fi. KB Miner wersja 1.2.2, naprawiono buga. ZilMiner wersja 0.4.01 była optymalizacja. CC Miner DJM wersja 1.1.16 CUDA 9.2, naprawiono instalację. WildRig Multi 0.15.4 Preview 15, podobnie jak dla Simple Miningu. W 2 kwietnia WildRig Multi 0.15.4 Preview 16, Rainforest dla Vegi, naprawiony hashrate. Właściwie hashrate 3 kwietnia, coś tutaj mi się, patrzę, źle zrobiło. Dobra, wrzucę te wszystkie rzeczy. Pewne update'y NB Miner wersja 21.4, CryptoDredge 0.18.0, XMR Stack 2.10.4 naprawiono ten bug cuda. XMR Rig 2.14.3 też naprawiono cuda. Nowy XMR Rig Forks, XMR Rig CC, Hycon i WebChain. Nowy XMR Rig AMD Works, tak samo. I XMR Rig Nvidia Forks, różne rzeczy. Także, a jeśli chodzi o takie wiadomości ogólne odnośnie kopania kryptowalut, to Suka wprowadza Infinity Nodes i zostaną one ogłoszone, coś w rodzaju masternodów. Zostanie to ogłoszone wszystkie detale 7 kwietnia. Loki Network uzyskuje status organizacji non-profit w Australii. Hard fork, zapomniałem, <laughs> oczywiście chodzi o walutę Saronite przy bloku 120 milion, nie, dobrze mówię, 125 500. Wszystkie coiny muszą zostać przesłane z portfeli na TradeOgre. Pamiętajcie o tym, żeby nie stracić swoich. Jest to na oficjalnym Twitterze Saronite. Śledźcie to, bo już jest blisko do tego bloku. Bitmain zapowiedział Antminery S17 Pro, S17 i T17. Wydajność około 30% wyższa w stosunku do S15. Ciekawe, co się będzie działo. Zobaczymy. Nieznana jest jeszcze na razie cena. Są różne spekulacje, a może 1000, a może 1500 dolarów, a może 2000 dolarów. Hero Miners wprowadza usługę Merge Mining, czyli Loki Turtle. Można kopać jednocześnie Rocky i Turtle, oczywiście na algorytmie Kryptonite Turtle. Powiem szczerze, na początku to wychodziło lepiej, teraz wszyscy się na to rzucili. Ja już przestałem to kopać, przeniosłem się na inny algorytm. Zanim tu przejdziemy, jeszcze chciałem dodać, że upadła kryptowaluta Loki Coin, tylko te Loki przez C to nie jest te Loki, o którym tutaj mówimy. Przejdźmy teraz właśnie, co tam w coinach piszczy. Porównujemy sobie wydajność poszczególnych dla AMD. No i co nam wyszło w tym tygodniu? Jak widzicie, dla różnych algorytmów wyszło różnie. Jak widzicie, w przypadku Loki, no tragedia. Tragedia w poprzednim tygodniu, biorąc pod uwagę średnią z 7 ostatnich dni, tygodniowo wydobywaliśmy 14 Loki. Teraz 3,42. Oczywiście przy koparce na 6 RX-ach 580. Jeśli chodzi o Havena, tutaj też jest spadek, czyli wzrost trudności. Ale zobaczcie, że w przypadku Saronite i Callisto jest spadek trudności, bo wydobywamy więcej, niż wydobywaliśmy wcześniej. Jak to wygląda teraz dla Nvidii? Dla Nvidii wygląda to następująco. Dla Ravencoina wydobyliśmy więcej. Dla Zcoina wydobyliśmy mniej. Dla Greena wydobyliśmy, zobaczcie, praktycznie o połowę mniej.
No, czyli trudność sieci rośnie Greena. Suka wydobyła zdecydowanie więcej, praktycznie o połowę, zobaczcie, jeśli chodzi o wydajność. ETH Classic troszeczkę mniej, a <laughs> z Ethereum wyszło. Ja tu oczywiście błąd popełniłem, już go poprawiam, przepraszam Was ze swojej strony, bo to chodziło oczywiście o 0,017, nie 0,17 Ethereum. Gdyby to było 0,17, no to byłby całkiem niezły wynik. Oczywiście zostało to już poprawione. <clears throat> No i teraz tak. Jak widzicie, te trudności się zmieniają i to dosyć drastycznie i dlatego czasami opłaca się pilnować tej trudności. Oczywiście do Was prośba, jeżeli chcecie dodać tutaj jakieś coiny, czy tutaj, czy tutaj, czy dla Nvidia, czy dla AMD, to jak najbardziej, które mamy śledzić, to jak najbardziej proszę Was o komentarz pod tym filmem. Bardzo fajnie by było, gdybyście podaliście nazwę coina, a także algorytm, na jakim ten coin działa. Wydajność niekoniecznie, ja to testuję tutaj na 6 GTX-ach 1070, tutaj na 6 RX-ach 588 gigowych. Przejdźmy teraz do nowej strony, poza stronami, które były już wcześniej, czyli Mine Cryptonite, CryptoZone, CryptoUnity, Mining Pool Stats, wszystkie były omówione w poprzednich filmach. Jest także What to Mine, właściwie chyba każdy tą stronę zna, ale stwierdziłem, że postaram Wam się tą stronę pokazać. Jesteśmy już na stronie What to Mine. Co my tutaj tak naprawdę mamy? Bierzemy sobie oczywiście są GPU, ASIC, coiny i tak dalej, i tak dalej. Jest to taki zaawansowany kalkulator. Przykładowo wybieramy, on ma tu oczywiście zaznaczamy, no i na przykład bierzemy sobie, że mamy 6 kart 580, zaznaczamy sobie te karty, bierzemy sobie 6 kart 580, on oczywiście nam od razu podaje, jaka będzie wydajność w poszczególnych algorytmach. Możemy tutaj sobie dodać cenę prądu, oczywiście jakieś reklamy wyskakują. Załóżmy, że ta cena prądu nas w tej chwili nie interesuje. Zyskowność z ostatnich 24 godzin i z ostatnich 7 dni średnia trudność. Wybierzemy Calculate i on nam podaje, co nam tutaj najlepiej wychodzi, na czym można najlepiej zarobić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także bardzo przydatna strona, link oczywiście znajdziecie pod filmem, bo tam to wszystko jest. Dobra. Pora na jakieś może małe podsumowanie. O tak, pach, żeby to nie było tego. Tak jak mówiłem, Szejk już powraca, rozmawiałem dzisiaj z nim przez telefon, także już jest dużo, dużo lepiej. Zwalczył infekcję, ale jest cały czas na antybiotyku, właściwie infekcję bakteryjną. Niestety tak to szybko się potoczyło, ale już wraca, będzie. Bądźcie oczywiście cierpliwi, poczekajcie, aż spokojnie odpowie na wszystkie maile. Jeszcze człowiek jest zmęczony, wiecie, gorączka, choroba i tak dalej, to nie jest nic przyjemnego. Mam nadzieję, że wykażecie i okażecie się zrozumieniem.
Co tam jeszcze? No, kolejne wiadomości górnicze raz w następnym tygodniu. W tym tygodniu już nie zdążę żadnych zrobić i chyba będę trzymał się formuły jednych wiadomości w tygodniu. Zastanawiam się jeszcze, odnośnie samego Twittera. Myślałem też, żeby zrobić taką sekcję, tak jak jest co tam krypto w ćwierka, co tam w krypto ćwierka, w Krypto Newsach to te kanarki w kopalni, czyli przegląd Twittera dla górników. Co sądzicie o tym pomyśle? Jak w ogóle Wam się nazwa podoba? Mi osobiście się podoba. Kanarki w kopalni to jest bardzo fajna, ciekawa nazwa. I takich przegląd jakichś tam tweetów. Oczywiście Was zachęcam też do tego, żebyśmy wspólnie tutaj budowali ten content. Jeżeli macie jakieś fajne newsy górnicze, jakieś tego typu rzeczy, a może ktoś chciałby się zająć tak jak Dominik zajmuje się wydarzeniami, może ktoś chciałby zacząć prowadzić jakąś sekcję na przykład z wydarzeniami, na przykład o jakichś nadchodzących hard forkach albo tego typu rzeczy, to prosiłbym o zgłoszenie się. Na pewno z czasem, co jakiś czas jakiś gadżet się znajdzie dla takiej osoby, która mnie wspiera. Ja fizycznie nie jestem w stanie niestety wszystkiego śledzić, wszystkiego kontrolować. Dodatkowo chciałem powiedzieć, już pewnie mówiłem to w poprzednich wiadomościach, utworzyłem listę takich tweetów na Twitterze. Niedawno odkryłem tę opcję, że można tworzyć listy i macie, udostępnię oczywiście link pod filmem i tam się śledzi, wyświetlają Wam się tylko wyfiltrowane górnicze różne rzeczy. To się nazywa crypto mining. W moim przypadku jest na moim koncie, także można śmiało sobie tam zajrzeć. Ja oczywiście zalinkuję pod filmem. Jeżeli macie jakieś sugestie, jakieś komentarze, jakieś pomysły, to jak najbardziej jestem otwarty na Wasze pomysły. Bardzo bym chciał, żebyśmy wspólnie tworzyli te wiadomości górnicze, ponieważ wiecie, teraz mamy tak naprawdę dołek, być może ten dołek się już kończy, rozpocznie się szał, rozpocznie się boom na kopanie pewnie znowu. Jak Bitcoin osiągnie pewnie około 10 tysięcy dolarów, to już znowu sprzęt zacznie drożeć, wszyscy się na to rzucą i chciałbym, żeby to był jakiś taki fajny materiał edukacyjny, żeby pokazać, że ta nasza siła kryptonarodu jest nie tylko, że jest Mike Satoshi, który przekazuje rzeczy. Na Discordzie oczywiście widać, że wy sobie nawzajem pomagacie, ale żeby też był ten content, który wspólnie tworzymy na YouTube'a, bo to na pewno będzie się przekładać, być może ocalimy pewnych początkujących użytkowników od tego, żeby ich naciągacze złoili na kasę, a zawsze to będzie dla nas jakaś satysfakcja. Także z mojej strony to tyle. Dzięki Wam wszystkim za oglądanie. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, do następnego razu.